Witam Was, ja jestem TheGamesPenguin, a to jest pierwszy odcinek z serii Let's Play Assassin's Creed Revelations Misja po misji. Zapraszam Was do oglądania mojej najnowszej serii. Najpierw wchodzimy w tryb opowieści, gdzie wybieramy nową sesję i wpisujemy nasze imię. W moim przypadku będzie to TheGamesPenguin. D M. Historia Desmonda.
Desmond Miles. Your life has changed so much in so little time. Two months ago, you were pouring shots for bankers and celebrities.
Bankers and celebrities.
But now look at you.
But now look.
You're an assassin.
You're an assassin.
One of us.
No i to jest spóźnienie w napisach, za co przepraszam. Postaram się to naprawić w przyszłych odcinkach.
Human life and Not like those
Not like those Templars. Cold, calculating autocrats drunk on power, obsessed with order, all that.
Power, obsessed with order, We're doing our best to stop.
We're doing our best to stop. Yeah. Doing our best.
Doing our best.
But you remember all this, right?
But you remember all this, right?
You remember the Animus, the machine we used to unravel genetic memories and relive the
You remember the Animus, the machine we used to
Hmm.
lives of our ancestors.
relive the lives of our ancestors.
First you were Altair, a stoic twelfth century assassin from the Holy Land.
First you were Altair, stoic twelfth century assassin from the Holy Land.
Then you were Ezio Auditore,
Then you were Ezio Auditore, Italian charisma and talent for revenge.
Mm, Ezio Auditore.
So, what do you three have in common?
What do you three have in common?
That's right. The A strange artifact left behind
That's right. The A strange artifact left behind by
those
people.
The ones who came
Wszystkich łączy jabłko, rajskie jabłko, fragment Edenu.
You know the
You felt it for yourself.
You felt it for yourself.
Oglądając ten filmik, yy, przypomnę, że jest to pierwszy premierowy odcinek, więc nie wszystko pewnie pójdzie po mojej myśli.
Change.
To raz, a dwa, postaram się nakręcić wszystkie misje, jakie tylko są. Mam edycję kolekcjonerską, więc mam też misję doda- dodatkową, którą też postaram się przejść i nagrać.
This is built to recreate memories, not simulate entire
W każdym z odcinków przechodzić będę parę misji, które będziecie mogli, jeśli nie będziecie po prostu wiedzieli, co trzeba zrobić, będziecie mogli popatrzeć u mnie i przełożyć to na swój ekran. Pewnie napisy lub coś w tym stylu.
Mm, jednak nie. Wyspa Animusa.
Hello?
Jeszcze raz przepraszam was za lagi, które widzę. No, są nie tylko co do napisów, ale i także poruszania się gracza. W następnych odcinkach na pewno usunę już, już ten błąd.
They didn't tell you? No.
They didn't tell you.
God damn it, I'm still in the Animus?
Damn it, I'm still in the Animus?
Something out there.
Shop.
Rebecca! Get me out of here!
Hm.
They can't help You're a broken man.
Nie wie, co go czeka.
You're a broken man.
Your mind.
Your mind.
Broken.
Broken.
Mm, fajnie. Obiekt szesnasty. Prawdopodobnie Polak. Ciekawe, czy miało to jakiś związek z, czy to z historią Polski, czy to po prostu przypadek, że szesnastka jest Polakiem. Przynajmniej tak, takie były donoś-, doniesienia, że jest on Polakiem.
It's not.
We're in the guts of the Animus.
We're in the guts of the Animus.
Original test program.
Original test program.
Chociaż z tego co pamiętam, tylko nazwisko mogło wskazywać na Polaka.
Hello, world.
You're lucky someone up there had the sense
You're lucky someone up there had the sense to plug you in. Saved your life.
Saved you from what?
Saved you from what?
Right now, you should be sitting in a hospital chewing on your tongue.
Right now, you should be sitting in a hospital drooling and chewing on your
Hm. Ciekawe, jak to musi wyglądać. Siedzieć w szpitalu, ślinić się i przeżuwać swój język.
All your ancestors from collapsing into one big mess.
All your ancestors from collapsing into one big mess.
Hm.
But if you can't find a sync nexus, all those personalities will smash together.
If you can't find a sync all those personalities will smash together.
That won't be pretty.
That won't be pretty.
A sync nexus.
A sync nexus.
I'm getting there. Hold on.
I'm getting hold on.
There.
There.
That code is your way out.
That is your way out.
You're screwing with me. Here's the problem. Your brain is hash.
Here's Your brain ghosts in your head, too many voices.
Too many ghosts in your head, too many voices.
So how do you fix that?
You claw your way back into stored data.
You claw your way back into stored data.
You find unfinished memories and you crack them open.
You find unfinished memories and you crack them open.
Finish what you started until your ancestor has nothing left to show you.
Finish what you started until your ancestor has nothing Show that nexus.
It's a sync nexus. When we find it, we can separate Desmond from Ezio
Find it.
Hmm.
Altair
Altair.
Czyli po prostu trzeba doprowadzić do śmierci Ezio.
Because it happened to me. Something's gonna
Przeżyć historię ostatnich lat Ezio i zobaczyć jego koniec.
When you step through there, everything changes.
When you step through there, everything changes.
Nothing repeats.
Nothing repeats.
But you are still in control.
You are still in control.
It's up to you to find the way out.
It's up to you to find the way out.
If you hurry, you might make it back in time for Lucy's funeral.
If you hurry, you might make it back in time for Lucy's funeral.
What?
What?
Mm, uderzające wspomnienie z końca Assassin's Creed Brotherhood. Kiedy Desmond zabija Lucy. Kierowany rę... Jego, jego ręka była kierowana przez Junonę.
It wasn't me.
It's that voice.
It's that voice.
Juno.
Juno.
She took over.
Właśnie przejęła nad nim kontrolę i wtedy zabił Lucy.
Made me.
Wiedziałem, że w, w końcu się muszą pojawić napisy. Hmm. Ubisoft Montreal pewnie. O, jak zawsze. Hmm. Ubisoft Bukareszt. Podobno fajne miasto. Kijów. Tam był, tam był, tam był, tam był mecz na Euro. Oglądałem. Massive. Nie wiem nawet, gdzie to jest. Ciekawe. Będę musiał to wygooglować. Quebec. Coś kojarzę? Nie. O, Singapur to chyba Chiny.
Claudia, my dearest sister.
Claudia, my dearest sister.
I have been in Acre a week now, safe and in high spirits, but prepared for the worst.
I have been in Acre a week now, safe and in high spirits, but prepared for the worst.
The men and women who have fed and sheltered me here also give me warning that the road to Masyaf is overrun by
The men and women who have fed and sheltered me here also give me warning that the road to Masyaf is
I znowu są
mercenaries and bandits,
overrun by mercenaries and
spóźnione napisy.
not native to this land.
bandits, not native to this land.
Gra się tnie.
What this could mean, I dread to guess.
What this could mean, I dread to guess.
When I first set out from Roma ten months ago, I did so with a single purpose, to discover what our father did not.
When I first set out from Roma ten months ago, I did so with a single purpose, to discover what our father did not.
In a letter written the year before my birth, he makes mention of a library hidden beneath the stones of Masyaf Castle, a sanctum full of invaluable wisdom.
In a letter written the year before my birth, he makes mention of a library hidden beneath the stones of Masyaf Castle, a sanctum full of invaluable wisdom.
So what will I find when I arrive there?
So what will I find when I arrive there?
Who will greet me?
Who will greet me?
A host of eager Templars, as I fear most strongly.
A host of eager Templars, as I fear most strongly, or nothing but the whistling of a cold and lonely wind.
Or nothing but the whistling of a cold and lonely wind. Masyaf has not been home to the Assassins for almost three hundred years now.
Masyaf has not been home of the Assassins for almost three hundred years now.
Mm.
And we still claim it for our own.
And we still claim it for our own.
Are we welcome there?
Spóźnione napisy, nie?
Are we welcome there?
Ah, I am wary of this fight, Claudia.
Ah, I am wary of this fight, Claudia.
Not because I am tired, but because our struggle seems to move in one direction only, towards chaos.
Not because I am tired, but because our struggle seems to move in one direction only, towards chaos.
Today, I have more questions than answers.
Today, I have more questions than answers.
This is why I've come so far.
This is why I've come so far, to find clarity, to find the wisdom left behind by the
To find clarity. To find the wisdom left behind by the great Altair,
Duch Altaira.
great Altair,
so that I may better understand the
Wielkiego mistrza
so that I may better
purpose of our fight
zakonu asasynów.
understand the purpose of our fight and my place in
and my place in it.
O.
it.
Prawdopodobnie jeden z dowódców templariuszy. Odpowiadający za mm, prawdopodobnie
Should anything happen to me, Claudia,
If anything happened
otwarcie tej
should my skills fail me,
to me, Claudia, should my
y,
or my
skills fail me,
biblioteki Altaira.
ambition lead me astray, do not seek retribution or revenge in my memory, but fight to continue the search for truth, so that all may benefit.
or my ambition lead me astray, do not seek retribution or revenge in my memory, but fight to continue the search for truth, so that all may benefit.
My story is one of many thousands, and the world will not suffer if it ends too soon.
My story is one of many thousands, and the world will not suffer if it ends too soon.
Mm. Hm, wiedziałem, że Ezio się nie da jakiemuś tam zwykłemu templariuszowi. Hmm, Assassin's Creed Revelations. Wygląda naprawdę na świetną grę. Boże, jakie opóźnienie. Naprawdę, w następnym odcinku nie będzie już ich.
No, załadowało się. Centralny dziennik z Masjafu. Aha, podążamy śladami Altaira, który podążył tą drogą jeszcze gdy żył. Ciekawe, gdzie on wtedy szedł, idąc tą drogą, a w tamtym czasie, z tego co wiem, chyba nie potrzebował się przedostawać boczną drogą. No, chyba że po to, żeby zabić Al-Mualima. Lub też wtedy, gdy go ocalił. Zresztą nieważne. Mam, widzę, problem przez te lagi z, z zabiciem zwykłego strażnika. Tu? Czyżby to było tu? Nie. Aha, tutaj. Tędy trzeba. Fajnie to wygląda, to chodzenie śladami Altaira. Jak dla mnie super. Ciekawe, jak Masjaf wygląda w dniach dzisiejszych. Czyli jak dzi- dzisiaj to wygląda. Tak, jak dzisiaj to, to wszystko, co możemy dzisiaj z- teraz zobaczyć, jak to wygląda na dzisiaj. Czy zostały z tego same ruiny, czy zostało cokolwiek, co mogłoby świadczyć o obecności asasynów. Bo z tego, co czytałem, to w kronikach widać wyraźnie, że istniał taki ktoś jak Al-Mualim, czyli mistrz zakonu asasynów. I owszem, w Masjafie była główna siedziba asasynów. Dawno nie grają w Assassin's Creed. Teraz ciężko będzie mi się przyzwyczaić do takiego typu sterowania.
No, w końcu się udało. Kontrzabójstwo i trzecie zabójstwo. Dobrze. I biegniemy za Altairem. I teraz na pewno do góry. I znowu do góry. Już to nie szczyt główny, nie to najwyższa okoliczna wieża. Najwyższy okoliczny punkt, który można zaobserwować to, co dzieje się w dole, ale i na górze. No proszę, jakiś skok. Ciekawe, czy ktoś potrafi tak zrobić w... dzisiaj. Czy ktoś potrafiłby to zrobić? Mm, szybciej, szybciej. Jak na razie idzie dobrze. Ciekawe, co będzie później. Mm. Widzimy, dawniej były balkony. Dzisiaj. Dzisiaj ich nie ma. Znaczy, że w tamtych czasach, że no, wtedy, kiedy tam szedł Ezio. Skok po lampie. I kolejny śmiertelnie ugodzonym ostrzem wartownik.
Ups! Dobra, już przeżyłem. Mm. Wolę to po swojemu zrobić. Bezpieczniej. O. Teraz którędy? Aha. W górę. No to już chyba szczyt. Wyżej się chyba nie da wejść. Mhm, z tym coś trzeba będzie pewnie zrobić. No tak. Lekki lag. Ciężko się nawet z nim walczy. Muszę naprawdę ogarnąć to. I nie wiem jeszcze dokładnie w jaki sposób, ale zmniejszyć te lagi. Które... Aha, dobra, już, już, już mam. W prawo. Prosto. Prosto. I w prawo. O. Aha, trzeba zabić. Pewnie jedna śmierć będzie niepostrzeżona, a gorzej już z resztą. Wiedziałem, że któryś zauważy. I zginie. I następny. Uderzenie, uderzenie, uderzenie i zginie. O, i kontra. Dobra, teraz poszło dobrze mimo tego laga. Powoli się zaczynam przyzwyczajać. Jakiś rzemieślnik pewnie. A, wiedziałem.
Doing what kind of work? Doing what kind of work?
Digging it took me a year to find this chamber, and for the past three months I've been trying to break through this door.
Not made much progress. Not made much progress.
I have not made a dent. This stone is harder than steel.
I doubt you will. The door is guarding objects more valuable than all the gold in the world. Than all the gold in the world.
Do you mean oh, do you mean Jensen?
There are keys here. There are keys. Where are the keys? Where are the keys? This Templar stone walked beneath the Ottoman Sultan's palace. As for the others, I suppose the little book I suppose the little book will tell us. What A journal of some kind. A journal of some kind. They probably kept
Mleka półkę przeczytało mi się księżniczka, nie książeczka.
Why not?
Hmm, ciekawe jaka księżniczka. Miałem, jak, jaką miałem na myśli myśląc to. Myśląc o tym, Boże mój polski. Pewnie eskortowanie celu. I powoli poszukiwanie kapitana templariuszy. Tak. Odzyskać dziennik, czyli tę książeczkę. Księżniczkę. <laughs> Książeczkę. Dziennik. Z tego co wiem, dziennik Marco Polo. Lub Nico Polo. Mm. Dziennik Polo. Mm. Który właśnie schował te klucze na prośbę wielkiego mistrza zakonu asasynów Altaira. Aha. Trzeba sobie z nim jakoś poradzić. Zasuwają bramy, więc trzeba będzie jakąś inną bronią. Dość sprawnie te bramy się zasuwają, jak na nieużywane od trzystu lat. W ogóle ten zamek dość dobrze się trzyma. Jak na taki już dość długoletni. trzysta lat nie jest siedzibą asasynów, czyli do, dość długo. Pewnie od zaatakowania Mongołów. Czy to kiedy Mongołowie zaatakowali twierdzę asasynów. Tylko z tego co czytałem, właśnie czytałem, że Masyaf w obecnym świecie to ruiny. A właśnie przez to, że Mongołowie zniszczyli zamek kamień po kamieniu. Nie dawali sobie prawdopodobnie rady z asasynami, jeśli chodzi o wyszkolenie, więc no musieli zburzyć zamek całkowicie.
O, kolejny patrol do zabicia. Łatwo pójdzie z pierwszym i z drugim, ale trzeci, trzeci już na pewno się nie da zaskoczyć na lekkie podejście. Już za dużo osób padło i za dużo czasu minęło. I śmierć. I to samo będzie z drugim. O, bolesny cios w brzuch. I na górę. Pniemy się. Nie tędy, nie tędy. Aha, potem. Po tych dwóch beczkach. Hop. W bok. Do góry. E, jakoś sobie da, dam radę. Mimo już ten lag jest no dość, dość bardzo przeszkadzający. O, spadochron. No. Kierujemy się od razu do rzeczywistej wioski, nie gdzieś na przedpola. I pogonimy za naszymi przyjaciółmi. Mm. Słychać orła. <laughs> Biegną templariusze. No, coś zwolnili kroku. Ciekawe, czy czekają na mnie. Czy spodziewają się. Mhm. Teraz spowolnione to wszystko. Aha, są. Pójdę tędy, tylko to nie... Oj, spadłem. Zniknąć z pola widzenia, zniknąć z pola widzenia. Na drabinkę. Teraz trzeba spieprzyć, zanim mnie wykryje. O, dobrze. Chyba się uda, chyba się uda. Idź, kysz, kysz. Jest, udało się. No, powinna być bułka z masłem. Założę się, że pójdę w dół wioski. O, gdzieś tam. Gdzieś tam pewnie pójdą. Jak, jak na razie idą tutaj. O, zauważył mnie? Trzeba się trochę cofnąć. Wyjść wyżej, żeby ich lepiej widzieć. Patrzy na mnie. No już przestań. <laughs> Czasami myślę, że to jest po prostu zbyt proste. Ło. Spadłem. Mm. Dobra, będę się powoli kończyć ten pierwszy odcinek. Mm. Dobrze. To będzie na koniec tego pierwszego odcinka. Koniec już tego pierwszego odcinka Assassin's Creed Revelations, misja po misji. Yy, był dzisiaj z wami TheGamesPenguin. Zapraszam do komentowania. Komentujcie, subskrybujcie i jeszcze raz oglądajcie moje następne odcinki. Do zobaczenia. Cześć!